Zakupiłem dwanaście numerów czasopisma Nowa Fantastyka właśnie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Pod wątkiem o topce science fiction pojawił się pewien komentarz, że ominąłem i brakuje tutaj Kantyczki dla Leibowitza. E, Udało mi się tą książkę dorwać. Ym, Jest to nie najnowsze polskie wydanie, bo to jest z dziewięćdziesiątego ósmego i to mi się nie udało, ale udało mi się wcześniejsze z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czyli roku mojego urodzenia. Książka wygląda w sumie na nieczytaną, w bardzo dobrym stanie, więc jestem zadowolony, ale mam nadzieję, że, e, któraś z tych głównych serii science fiction zrobi wkrótce jakieś wznowienie. Ale ten rocznik dał mi pewien pomysł na treści, które moglibyśmy spróbować zrobić w przyszłym roku. I zakupiłem dwanaście numerów czasopisma Nowa Fantastyka właśnie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Możecie zobaczyć, że cena jeszcze jest tutaj siedem tysięcy za numer, ale już pod koniec roku dochodzimy do dziesięciu tysięcy starych złotych. Plan jest taki, że, y, będę w przyszłym roku co miesiąc czytał jeden numer sprzed trzydziestu pięciu lat i jeden numer aktualnej Nowej Fantastyki i sprawdzał, jak to się w ogóle zestarzało i czym się różnią. Dajcie znać, czy coś takiego będzie Was zainteresować, bo wtedy będę co miesiąc jeden taki odcinek właśnie porównawczy wrzucał i komentował to, co tutaj znalazłem. Mnie ewenement fantastyki, Nowej Fantastyki kompletnie w dzieciństwie ominął i jest to coś, co, po co będę sięgał pierwszy raz w życiu.